Cześć, witajcie, tu Lady Anika. Na początku chciałabym Wam bardzo podziękować za nowe subskrypcje i prosić o więcej, ponieważ dzięki temu wiem, że moje filmiki mają sens, Wam się podobają i będę mogła nagrywać ich więcej. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać na przykładzie tego golfu, który oczywiście znajdziecie na moim kanale w stu procentach opis, jak wykonać gruby, ciepły golf. Ale dzisiaj chciałabym się skupić tylko na tym wzorze, ponieważ wiem, że jest, można powiedzieć, w miarę nowy, nie widziałam go jeszcze na YouTube, stąd chciałabym dokładnie pokazać krok po kroczku, jak ten ścieg wykonywać. Mam jeszcze jeden sweterek wykonany, którego jeszcze nie znajdziecie u mnie, ale można powiedzieć, że jest to taka zapowiedź. Jest to sweterek w ten sposób rozkładany, taki nietypowy, ale również wykonałam właśnie tym ściegiem ten sweterek i tak on właśnie wygląda w innym kolorku. Jest fajny, jest taki właśnie wyraźny, aczkolwiek nie jest rozciągliwy, bo to nie jest typu taki ściągaczowy, tylko luźny. A tak właśnie wygląda z tyłu. No dobrze, ja dzisiaj skupię się właśnie tylko na tym wzorku. Więc tak, przygotowałam sobie już włóczkę i ciut większe szydełko, żeby może lepiej było widać. Także zapraszam do oglądnięcia całego filmiku. Wzór, który użyłam do wykonania tych dwóch sweterków, to tak naprawdę są półsłupki nawijane, czyli półsłupki z narzutem, z tym, że różni się wykonanie ich na prawej stronie od lewej strony. I dlatego chciałabym Wam dzisiaj pokazać dokładnie, jak wykonujemy te półsłupki. Otóż robimy sobie pętelkę podstawową w ten sposób. Ściągamy, żeby nie była taka duża i robimy zwykłe oczka łańcuszka. Ja zrobię kilka na próbę, żeby nie robić ich za dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć zrobiłam. Dodatkowo dodaję jeszcze jedno, żeby tworzyć tutaj u góry krawędź. Ona nie jest wliczana w oczko, czyli w tym dziesiątym oczku będę się wbijała. Ja nie wbijam się tutaj w tym przednim oczku, tylko zawsze odwracam robótkę i wbijam się w tą środkową pętelkę. Dzięki temu powstaje mi tu ładna krawędź oczka. Czyli tak, robię narzut, wbijam się w moje dziesiąte oczko, środkową pętelkę.
Przekładam włóczkę przez tą pętelkę, jeszcze raz narzut i przekładam przez trzy. Pierwszy półsłupek. Pierwszy rząd wygląda zupełnie inaczej, wiadomo, musimy jakoś zacząć, dopiero w następnym będziemy wykonywać już wzór. Czyli najpierw robimy sobie zwykłe półsłupki nawijane, czyli nabieramy włóczkę na szydełko, przekładamy szydełko, przeciągamy włóczkę, znowu nakładamy włóczkę na szydełko i przeciągamy przez trzy. Zwykłe półsłupki nawijane, wbijamy się w tylną pętelkę. Przejdę tutaj do końca. W początku może być troszeczkę gorzej wykonywać, bo wiadomo, robimy na łańcuszku, ale później już robótka będzie szła prościej, zdecydowanie. Im większe użyjemy też szydełko do zrobienia tego wzoru, tym będą większe tutaj te łańcuszki, ale też będą takie może szersze, tak? Więc w zależności od tego, co chcemy uzyskać, takie szydełko sobie dobierzcie. Jeszcze mam tutaj dwa oczka. Raz i ostatnia pętelka i koniec. To jest właśnie taki podstawowy nasz tutaj rządek. Od tego momentu zaczynamy tak naprawdę robić wzór. Wzór zawsze będziemy robić tak, że na końcu robimy dodatkowe oczko, które również nie jest wliczane w pętelkę. Odwracam sobie robótkę i tak, a tutaj w tym momencie uznam, że tu już będzie mój przód. Więc na prawej stronie, czyli z przodu, będę się wbijała w tylną pętelkę tego mojego oczka. Tu, ostatnio. I tak przerobię półsłupkami nawijanymi. Dzięki temu wyciągam jakby to tutaj ten właśnie pierwszy warkocz. On tu zostaje dzięki temu, że wbijam się tylko w ostatnią pętelkę. W ten sposób. I to jest na prawej stronie. Prawa strona jest właśnie od tego, żeby stworzyć nam te warkoczyki, więc jeżeli one nam tutaj, te łańcuszki wychodzą, to znaczy, że robimy dobrze. Robimy do końca. I uwaga, ja też polecam dla osób, które są początkowe albo mają nietypową dosyć włóczkę, czasami ciemną, na ciemnym nam właśnie czasami gorzej widać, polecam zaznaczać sobie właśnie końce, żeby nie gubić oczek i żeby się nie okazało, że krawędzie nam się zwężają, że coś nam nie wychodzi. Więc zawsze, gdy skończymy tutaj robić, Możemy wbić sobie w ostatnie, pierwsze tutaj, które zrobiliśmy, marker, jak również w ostatnie. Dzięki temu wiemy i nie musimy liczyć tych wszystkich oczek jeszcze raz. Wiemy, że robótkę robimy prawidłowo. Czyli tak, dodaję sobie oczko, odwracam robótkę i jestem teraz na lewej stronie. Na lewej stronie muszę wyciągnąć warkocz po tej stronie, więc będę wbijała szydełko tu, w najbardziej ostatnią pętelkę. Można powiedzieć, że ten wzór składa się z trzech pętelek, tu podstawowego oczka łańcuszka plus ta. I ja właśnie wyszukuję tej i w nią się tutaj wbijam i również robię półsłupki nawijane. W ten sposób. I uwaga, zrobiłam sobie właśnie ten pierwszy półsłupek, więc od razu mogę sobie zaznaczyć markerem tutaj ten łańcuszek, gdzie jest łańcuszek, żebym wiedziała, w które jest moim końcowym oczkiem, jak będę przerabiała w drugą stronę. To jest najprostszy sposób, żeby właściwie nie pogubić też oczek, bo czasami robiąc właśnie na różnych włóczkach może nam się wydawać, że to jest koniec, a później się okazuje, że wychodzi nam jakiś trapez, więc ja polecam. Znowu robię narzut i wbijam się w tylną pętelkę oczka. Tak cały czas. Sztuką tego wzoru jest <laughs> pamiętać, co robimy na prawej stronie, a co robimy na lewej stronie. Więc e, tak jak mówiłam, widać już tutaj nam się ładnie formuje wzór i widzimy dokładnie, która strona będzie lewa, która jest prawa. Przerobię jeszcze do końca, żeby jeszcze raz pokazać. Mam dosyć grube szydełko, więc jednak ciężko mi się wbija, na mniejszym byłoby lepiej, ale chciałam, żeby właściwie ten wzór pokazać, jak będzie wyglądał, może by była może lepiej widać. I teraz tak, tu miałam właściwie zaznaczone ostatni, ostatnią pętelkę, więc wiem, że tu mam ostatnie oczko i w ostatnim oczku staram się nie robić już wzoru, tylko po prostu wbijać w normalnie cały łańcuszek, bo będzie nam później trudno mm, znaleźć tak naprawdę te, te końcowe tutaj y, włóczki, więc zawsze słuchajcie, na końcu róbcie zwykłe. Nie szukajcie dodatkowych pętelek, tylko zwykłe oczko, tego naprawdę nie będzie widać. I znowu oczko łańcuszka i przekładam robótkę. I co? I znowu jestem na prawej stronie, bo już mam tutaj dwa piękne warkoczyki, czy te łańcuszki. I znowu, będąc na prawej stronie, muszę robić pętelką do tyłu, czyli nawijam, przekładam i przekładam przez trzy. I właśnie, zrobiłam pierwszy, od razu wkładam marker, żebym wiedziała, gdzie jest koniec, gdzie jest początek, żeby mi się już totalnie nic nie pogubiło i nie pomyliło. Przy małej robótce wiadomo, przeliczymy, ale gdy tych oczek mamy sto pięćdziesiąt, no to na pewno <laughs> nam się nie będzie chciało tyle liczyć. Może raz, ale już kolejny raz to już Powiemy nie, wkładamy marker, więc polecam. I kolejne oczko. Ostatnia pętelka i przekładamy. I dochodzimy takim właśnie sposobem do końca. Jeżeli użyjecie mniejszego szydełka, wzór właśnie będzie taki bardziej ściągnięty, nie będzie taki, tak jak się rozchodził, tak jak u mnie tutaj. Chciałam tylko jedynie mm, użyć większego, żeby może dokładniej właśnie pokazać. W ten sposób. Dochodzę do mojego markera, miałam zahaczone tutaj oczko, dzięki temu go nie zgubię, wiem, że ono tutaj jest i robię przez dwie pętelki w ostatnim zawsze oczku. I tak, słuchajcie, do końca robimy wzór. W tym momencie mamy już pierwszy łańcuszek, a drugi łańcuszek stworzy nam się po lewej stronie. Czyli znowu wbijamy szydełko tu w ostatnią pętelkę. W taką pierwszą, można by powiedzieć, z przodu, jeżeli odwrócimy robótkę. Ona się na pewno znajdzie, ją dobrze tutaj widać. To jest, słuchajcie, cała filozofia wzoru. Pamiętać, gdzie wbić szydełko. Ale to mówię, to naprawdę później wchodzi w, już normalnie nam w rytm pracy, więc to nie jest żaden problem. Może na początku, później już wszystko się ładnie tutaj nam klaruje. Mam nadzieję, że dosyć jasno wytłumaczyłam i że filmik się przyda. Wzór jest naprawdę bardzo fajny, można tworzyć różne rzeczy. Ja już robię kolejny sweterek. Będzie oczywiście film z takim sweterkiem. No i oczywiście zapraszam na mój kanał. Tam na pewno znajdziecie nie tylko sweterki, ale i różne rzeczy, które niebawem się pojawią. Także dziękuję Wam bardzo za pomoc. Zapraszam na ponowny film.